Przeznaczenie.
May, jestem tutaj!
To koniec pierwszej połowy tego emocjonującego meczu półfinałowego. Lightnings Snow Kids dwa do zera. Snow Kids są teraz w bardzo trudnym położeniu. Popatrzmy na powtórki z fascynującej pierwszej połowy.
Jak niestety widać z tych fragmentów, Snow Kids nie znaleźli w pierwszej połowie skutecznej metody obrony przed Lightningsami. Zgadzasz się ze mną?
Tak, rzeczywiście Lightnings całkowicie rozgromili Snow Kids. W pierwszej połowie Snow Kids nie byli w stanie narzucić swojego stylu gry. Może zdołają odzyskać dawne siły podczas przerwy.
Nie widzisz piłki, prawda?
Nic mi nie jest.
Niech Yuki cię zastąpi, przegrywamy mecz.
Poradzę sobie. Zostaw mnie.
Posłuchajcie uważnie. Wszystko zależy tylko od was. Nikt was nie zmusza do gry. Nie wracajcie na boisko, jeśli nie chcecie wygrać. Oddech pojawi się, jeśli będziecie zgrani. I jest niezbędny, żeby wygrać. Znajdźcie oddech. Znajdźcie i grajcie razem. Pobijcie Lightningsów.
Ha, to proste. Rodzice przywlekli pecha z Akiliana.
Nie wiem, czy możemy lepiej grać.
Przepraszam, trenerze, mogę coś powiedzieć?
Słuchamy cię.
Wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale gra w tej drużynie to dla mnie wszystko. Netherball mi to uświadomił. Brakowało mi tam pracy w drużynie, naszej drużynie. Granie w zespole jest jak odlot. Pamiętacie, ile razem zrobiliśmy, jak daleko zaszliśmy? To jest duch drużyny. Nie czuję go, kto gra sam w Netherball czy tu na boisku stadionu Genesis. Pamiętacie pierwszy mecz? Kiedy wyszliśmy, oszołomiła nas wielkość stadionu. Dzięki Archowi mogliśmy tu być. Zasłużyliśmy na to.
O, to gigant!
Chyba wejdzie tu osiem razy tyle ludzi, ile mieszka na Akilianie.
Mieści osiemset tysięcy ludzi i to tylko na miejscach siedzących.
I pomyśleć, że będziemy tutaj grali.
Pamiętacie, jakie to niezwykłe? Pamiętacie, kim jesteśmy? Jesteśmy Snow Kids. Jesteśmy mistrzami. Więc grajmy jak mistrzowie. Nauczyliście się czegoś, kiedy mnie nie było. Musicie być lepszą drużyną. Pokażcie to.
Dobrze. Pokażemy. Pokażemy mu, jacy jesteśmy.
Snow Kids Gola! Snow Kids Gola! Snow Kids Gola!
Na pewno nie chcesz jej z powrotem?
Na pewno, kapitanie.
To była piękna mowa. Tak za tobą tęskniłam.
Chodź bić Lightningsów.
Mhm.
Witamy po przerwie na stadionie Genesis. Lightnings zaczynają drugą połowę z korzystnym dla siebie wynikiem dwa do zera.
Snow Kids muszą się bardzo starać, żeby wygrać.
Jeżeli będą grać tak jak w pierwszej połowie, to trzeba by cudu.
Posłuchajcie, już wygraliśmy ten mecz.
A Lightningsi jeszcze o tym nie wiedzą.
Właśnie. Jak mówi Arch, bądźmy zgrani, a oddech przyjdzie.
Grajmy zespołowo i używajmy oddechu razem. Podając piłkę, próbujemy podawać też oddech.
Nigdy tego nie robiliśmy.
Warto spróbować.
Zróbmy tak!
<laughs> Ciekawe, co chcą zrobić Snow Kids, żeby wyrównać. To niemożliwe.
Zaczyna się druga połowa meczu.
Świetnie, May.
Au, patrzcie!
Tak, o to chodzi! Wreszcie!
Widziałeś, jak oddech szedł za piłką? To fantastyczne!
Rzeczywiście, nie robiliśmy tego, jak ja grałem. To rewelacja!
Dzięki za oddech, May.
Proszę. D'Jok, twój chłopiec się świetnie spisał.
Tak, dzięki.
Prawda, tatusiu?
Co? Gdzie? Gola Tran! Gola Ahito!
On jak zawsze.
Może i mają szansę.
Znacznie więcej niż szanse.
Wahadłowiec zatrzymujący się na Unador i archipelagu Shadow startuje za dziesięć minut. Pasażerowie z biletami proszeni są na pokład.
O! Hej, facet, uważaj jak chodzisz.
Przepraszam.
Co za ludzie.
Uwaga, nagroda za Sonego Blackbonesa wynosi cztery miliony jednostek. Ktokolwiek ma jakieś informacje na temat miejsca jego pobytu, proszony jest o kontakt z Technoidem. Technoid, by żyło się lepiej.
O! Warren z Lightningsów nie zdołał utrzymać piłki.
Niesamowity gol Micro Ice'a. Snow Kids odrobili straty.
Oni chyba przekazują fluks między sobą.
Nigdy tego nie widziałem.
Brawo, Brawo, Micro Ice! Brawo!
To mój chłopiec! To mój Micro Ice! Dołóż im Micro Ice! Uda ci się!
Uważaj, Ahito. Nie śpiesz się.
Muszę ją zatrzymać. Ale jej nie widzę.
Och, ale potężny strzał Warrena.
I Lightnings odzyskują prowadzenie.
Ahito, co się z tobą dzieje?
Ja bym złapał tę piłkę.
Nie wiem. Uciekła mi, trenerze.
Ahito, dość tego. To jest półfinał. Masz dać z siebie wszystko. Liczę na ciebie. Rusz się!
On jest wciąż chory, czuję to.
Arch?
O co chodzi, Simbaj?
Już nic. Przepraszam, wydawało mi się, że coś widzę.
Posłuchajcie wszyscy. Znowu przegrywacie. Atakujcie, strzelajcie, weźcie się w garść!
Spóźniłeś się.
Nic nie poradzę. Przyniosłeś narzędzia?
Jestem emerytem, ale kiedyś byłem spawaczem tytanu.
Świetnie, do roboty. Znalazłeś statek Blaylocka?
Tego świra w masce tam jest.
To na co jeszcze czekasz? Wiesz, co robić. Szybko!
Spokojnie, jestem profesjonalistą.
Hurra! Snow Kids znowu zdołali wyrównać!
Mecz już się prawie kończy. Muszą szybko strzelać.
Wygląda na to, że o wyniku rozstrzygnie złota bramka.
Warren, ratuj!
D'Jok, co jest? Co widzisz?
D'Jok, co ty robisz?
D'Jok, co się stało? Goń Warrena!
Łapią Ahito!
I to już koniec meczu. Jest remis trzy do trzech.
A więc Barry dobrze przewidział. Będzie gra w dodatkowym czasie i złota bramka.
Zgadza się, Kali. Pierwsza drużyna, która strzeli gola, wygrywa i będzie grać z Ksenonsami w finałach.
To była ekscytująca połowa, a złota bramka jeszcze doda emocji.
Tak! To była wspaniała gra. Musimy wygrać ten mecz. Utrzymajmy to napięcie.
Ahito, wiem, że coś się dzieje. Widzę to po twojej grze. O co chodzi? Nic ci nie jest?
W porządku.
Powiedz prawdę.
Tak, dobra. Coś jest nie tak, ale muszę dać radę.
Ahito, to wcale nie jest dobry pomysł. Nie musisz tego robić. Ja mogę cię zastąpić. Jeden gol i koniec dla nas wszystkich.
Zostaję.
Cóż, wiesz, gdzie mnie szukać.
Wybacz. Dzięki za wyrozumiałość.
Doskonała druga połowa. Chcę, żebyście wyszli i zrobili to samo. Walczcie, grajcie razem, użyjcie oddechu i zdobądźcie tego gola. A Ahito będzie bronił naszej bramki ze wszystkich sił.
Ahito, stój! Wiem, że masz jakieś problemy. Zrozum, że tutaj chodzi o całą drużynę. Czy na pewno wiesz, co robisz?
Dame Simbaj, ja muszę grać dalej.
A więc będę mieć na ciebie oko.
Zaczyna się rozgrywka o złotą bramkę. Na pewno cała galaktyka wstrzymuje oddech.
Rocket wygra to dla nich, tak jak zawsze.
Nasz syn może wszystko, tak jak jego ojciec.
Warren jest chyba zdecydowany wygrać ten mecz.
On chyba chce bardzo zagrać w finałach.
Ahito!
O mały włos.
Zbyt mały jak dla mnie.
Myślę, że Ahito jest zmęczony.
Tak, może.
Warren znowu rusza w kierunku bramki. Zaraz może paść zwycięski gol!
No! Jeszcze nie, Kali. Dobra obrona Ahito.
Tak, Ahito, właśnie tak trzeba. Doskonale.
Nie!
Nie! To powinien być gol!
Po prostu pech.
I dalej nie ma goli w tej trzymającej w napięciu rozgrywce. Jest! Rocket!
Ale jak?
I Snow Kids wygrywają! cztery do trzech po niesamowitym złotym golu Rocketa. Snow Kids awansują do finału!
Jak to zrobiłeś?
Trening i pomoc moich przyjaciół.
Wziąłeś oddech od wszystkich wokół ciebie. Jak?
Nie wiem. Tak się stało. Byliście mi potrzebni do tego strzału.
Gratulacje, Rocket. Wspaniale grałeś. Miło znów cię widzieć na boisku.
To dzięki tobie tu jestem.
Kapitanie, powodzenia z Xenonsami.
Dzięki, Warren. Wkrótce znów się spotkamy.
Kali, Nork, ale to był mecz! Snow Kids zasłużyli na grę w finale.
Finałowy mecz Snow Kids z Xenonsami odbędzie się tutaj, na stadionie Genesis.
Chyba czas pakować walizki. Jadę na stadion Genesis.
Brawo, brawo!
Brawo, Snow Kids!
Udało im się. Grają w finale.
Wspaniała wiadomość. Szczerze mówiąc, nie wierzyłem w to. Chodź, wracamy na statek.
D'Jok, ten numer z oddechem, to było naprawdę świetne.
Wiesz, myślę, że miałem dużo szczęścia.
Nie, to nie tylko ja.
Oto ja! Zaczynajmy przyjęcie! O, nienawidzę konfetti!
Chcę powiedzieć, że jestem z was wszystkich dumny. To wielki zaszczyt grać w finałach drugi raz z rzędu. Brawo, Snow Kids!
Brawo, Snow Kids! Gramy w finałach Micro Ice drugi raz z rzędu.
To nasze przeznaczenie, prawda?
Nie ma co zaprzeczać. Maja, wygraliśmy! Nic się nie stało.
Jestem z ciebie dumna. Posłuchałeś instynktu, a nie strachu. Jesteś bardzo dzielny.
Jestem tylko piłkarzem.
Interesuje mnie bardzo, dlaczego zatrzymałeś się nagle w drugiej połowie, tak jakbyś miał wizję.
Bo miałem takie złe sny, nie mówiłem ci. Ale co tam, wygraliśmy.
Tak, zgadza się. A teraz specjalny komunikat księcia Maddoxa, głowy Technoidu.
Chcę poinformować, że nagroda za Soniego Blackbonesa wzrosła teraz do pięciu milionów jednostek.
Co?
W związku z naruszeniem bezpieczeństwa w więzieniu Technoidu uznano, iż wzrósł poziom zagrożenia w całej galaktyce, a zwłaszcza na stadionie Genesis w czasie finału. Jeszcze raz oferuję pięć milionów jednostek za schwytanie Soniego Blackbonesa. Dziękuję.
Ktokolwiek ma jakieś informacje na temat miejsca pobytu Sonnego Blackbonesa, proszony jest o natychmiastowy kontakt z Technoidem.
Wygląda na to, że będziemy musieli jeszcze bardziej uważać.
Dziś czuje się tu obecność Technoidu.
Niedaleko jest statek.
Technoid, by żyło się lepiej.
Pięć milionów jednostek? Ktoś na pewno go wyda. Sony nie przyjedzie na finał.
Na pewno nic mu nie będzie.
To nie powstrzyma Soniego.
Muszę mieć Soniego na stadionie Genesis. Nic nie może pójść źle. Za ciężko pracowałem na tę chwilę. Ale Sony jest sentymentalny. Będzie oglądał swego drogiego syna. A z nim Duke, Maddox, Prim Simra i reszta. Sony i jego przyjaciele dostaną prezent, którego nigdy nie zapomną.